O.
Czemu oni zmienili też tutaj to wszystko?
Niedawno.
Było źle? Była zmiana?
No ale nie aż tak. O, pełno zabawek. A, a my jesteśmy w Carrefourze i szukamy prezentu dla Kubusia na Mikołaja. O, może kupimy mu koszulkę Polski. Nie? Może jakieś samochody. No, pełno tych zabawek tu jest. Jemu to bardziej coś z autami. I tu masz takie sterowane.
Ale on ma.
Sterowane takie auto ma?
No ma właśnie i moja mama też wczoraj ci o tym mówiła.
Kuba ma bzika na punkcie aut, więc pewnie coś, nie wiem, może z Hot Wheelsów. O, albo może coś, coś takiego. Tak w ogóle to siemaneczko. Hehe. O, zobacz. Może coś takiego. A gdzie są Hot Wheelsy? A może ten? <laughs> Psi Patrol. Kuba też lubi Psi Patrol.
Tu masz jakieś Hot Wheelsy.
Jest strasznie dużo tego jest. Tu?
Widzisz, do góry jest Hot Wheels wszystkie.
O, idziemy zobaczyć. Może coś znajdę dla Kubusia. Gdzie tutaj są... O, tu są Hot Wheelsy. O, takie coś to fajne. O, to fajne. Nie?
Hmm.
O, tu masz ten duży garaż, co ci wysłałem zdjęcie. A to jest ten drugi.
No, zobacz, on ten dużo.
O, pełno samochodów. Może jakieś autko mu wezmę. Kubuś teraz jest u babci. Czeka na nas. O, tu masz jeszcze.
Wszystkie
O, chcesz cukierka? Idź weźmiesz cukierka. A ja coś poszukam dla Kubusia. O. Dobra, idziemy poszukać na razie kalendarza adwentowego. Tu były gdzieś, o. Ale ja chcę taki z jajkami niespodziankami. Były tu gdzieś. O, tu masz. Jakieś takie, o.
A to z kinderkami.
No, co tu jest?
To są kinderki. Tylko te, o, te takie.
A jajka niespodzianki nie ma tu w środku?
Dwa.
No to słabo. Może jakiś inny. A ja ci pokażę ten, co widziałem z tym.
Patrz, masz równo minus dwadzieścia pięć procent taniej z aplikacją.
Z psim patrolem. A ja nie mam. Masz aplikację? A tu były gdzieś takie fajne. O tu.
Co to jest?
No kalendarze adwentowe. O masz, Tomek i przyjaciele.
Ty żartujesz sobie? Ojej, dziewięćdziesiąt trzy złote.
Lego. Tam masz...
Psi Patrol na dole za sto pięćdziesiąt dziewięć.
No to jest ten, co ci mówiłem. A tu z Hot Wheelsami jest.
Za stówę.
No.
A tu jest z Psim Patrolem.
A czyli są samochody?
No tak, tylko znają życie, on otworzy wszystko naraz.
Osiem. No pewnie tak. To masz od razu.
O. I tu jest osiem autek w środku. No to...
A co, a co jest, a co jest w innych? Jak jest tylko osiem autek?
No jakieś takie różne ten... Yy, dodatki, no.
Mhm. Zaraz ci to poleci do tyłu.
No to jest nowy. Z myszką Miki to nie. A to patrz. Co to takie duży? Ty, ale fajny, patrz. No weź to otwórz. Ja nie umiem jedną ręką.
Świąteczne odliczanie z...
Ile to kosztuje? osiem dych.
O, to jest takie coś jak ten robiła, ale ładne.
Eee. Myślałem, że tam coś fajniejszego jest.
Patrz. Masz, co w środku są?
Co tam jest? No, jakieś dziwne rzeczy. <laughs> Fajnie się to zmieniło w tym Carrefourze. O kurcze. Co to za kula? <laughs> Hehe. Dawno nie robiłem takich odcinków. Idziemy na zakupy, ale sam nie wiem już, co mam mu kupić. Możecie napisać w komentarzu. Ale jakiś kalendarz musimy na pewno kupić.
Też jest kalendarz adwentowy wedle.
To?
No, wedle. Widziałeś jaki domek?
No. A ten Tomek i przyjaciele, co tu jest? Jakieś ciufcie. Ale on tego nie lubi. Idę szukać dalej. O, znalazłem dla Kubusia Psi Patrol. O, muszę się odezwać do Panini, bo widzę, że tutaj są nawet naklejki z Psim Patrolem. Kuba strasznie uwielbia Psi Patrol. Może wezmę mu jakieś dwie, zobaczymy, jak to wygląda. On sobie tam jakiś albumik robi. Nawet nie mam pojęcia. Wezmę mu tą gazetkę, tak żeby miał na dzisiaj. A co to w ogóle jeszcze ciekawego jest? O, Hot Wheelsy. Takiego auta nie ma. To mu też wezmę. Musimy wziąć jakiś wózek. Albo koszyk. Tak sobie patrzę, co tu jeszcze ciekawego jest. Ale kart nie widzę. Gdzie ta moja Żanka się schowała? Dobra, wezmę mu to. Będzie się strasznie cieszył. O, tu jest jakiś fajny kalendarz adwentowy, taki duży. Hmm. Dobra, idę na zabawki, bo muszę mu coś kupić na Mikołaja. Pod choinkę już coś tam mamy. Nie wiem, gdzie ta moja Żanka się schowała. <laughs> E, no ten klimat jest fajny. Świąteczny. Tu jest Żanka, o.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told
E, to fajne. Jakieś jajko z Psim Patrolem. Ciekawe, może tam jest figurka jakaś. Po ile takie jajko? osiem złotych. Hmm. Kurczę, strasznie dużo tego jest. Nie wiem, co mu kupić. Ale chyba raczej pójdę w auto. A może dinozaury? Nie, on nie lubi tak. Ma jednego swojego dinusia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
No proszę, tą youtuberkę chyba znacie i tego youtubera chyba też znacie. Paweł Malinowski i Miss Aga. To może ja się kiedyś dorobię jakichś własnych zabawek. <laughs> Może coś z Hot Wheelsami, jak nagrywa, będę nagrywał coś z Kubusiem. Nie no, taki żarcik. E, dobra. E, tego tu jest strasznie dużo. To jest bardziej dla dziewczynek, więc chyba stąd wyjdę. Gdzieś mi się Żanka zgubiła. Nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś tam książki oglądała. Wziąłem mu też jakieś samochodziki. Oczywiście z Hot Wheelsami. Te Hot Wheelsy są wszędzie. Jakieś książeczki. A tam jak ładnie jest. Super. A gdzie ta moja Żanka jest? Gdzieś się zgubiła.